W koncercie Najpiękniejsze piosenki świata, czyli przeboje polskiej muzyki rozrywkowej lat 60. i 70., wystąpił przed żarowską publicznością wrocławski artysta Janusz Cedro.
Alibabka? Dziewczyny, dodajcie czadu głośno. Dziewczyny.
Koncert odbył się z okazji jubileuszu 15-lecia Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Żarowie. Na scenie życzenia na ręce prezes Żarowskiego Uniwersytetu Krystyny Markiewicz złożyli burmistrz Leszek Michalak, zastępca burmistrza Przemysław Sikora oraz dyrektor Gminnego Centrum Kultury i Sportu w Żarowie Tomasz Pietrzyk.
Pani Krysiu, bardzo dziękujemy, że są takie osoby, oczywiście na Pani ręce, ale że są takie osoby tutaj wśród nas, które potrafią poświęcić swój czas, swoją energię, swój zapał, żeby zrobić coś dla innych. Bardzo, bardzo dziękujemy. I w ten sposób rozpoczynamy takie obchodzenie 15-lecia.
Ja pamiętam, jak 15 lat temu miałem okazję być w komitecie założycielskim jako 30-latek i cieszę się, że przez te 15 lat ten uniwersytet funkcjonuje, funkcjonuje super. Chciałbym podziękować na Pani ręce oczywiście, ale dla wszystkich osób, które w ciągu tych 15 lat miały okazję uczestniczyć i uczestniczą w tym pięknym wydarzeniu, jakim jest nasz uniwersytet. Dziękuję Wam, że jesteście w Żarowie i że uświetniacie nasze społeczeństwo swoją obecnością. Wszystkiego dobrego.
Kochani, życzę Wam wytrwałości, a przede wszystkim zdrowia. Tak, to już 15 lat minęło. Pamiętam pierwszy dzień, jak przeczytałam w gazecie, że coś takiego w Żarowie powstaje jak Uniwersytet Trzeciego Wieku. Tak sobie myślę, o Boże, co to jest? Ale poszłam, zadzwoniłam do kilka koleżanek i tak zostałam do dzisiaj. Dziękuję bardzo, życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego.
To był bardzo energetyczny koncert. Wspólnie mogliśmy wysłuchać najpiękniejszych polskich utworów, takich zespołów i wykonawców jak Czerwone Gitary, Piotr Szczepanik, 2+1, Niebiesko-Czarni, Sława Przybylska, Czesław Niemen czy Karin Stanek.
Łzami zwiędłość przypomina nieśmiertelnik żółty październik. To ty moja jedyna. Przychodziłaś wieczorem do cukierni z przemodlenia Senny w parku płakałem szeptanymi słowy.
Pan Janusz zapraszał wszystkich do wspólnego śpiewania, przemieszczał się wśród publiczności, zachęcając do wspólnej zabawy. Organizatorami koncertu byli Uniwersytet Trzeciego Wieku oraz Gminne Centrum Kultury i Sportu w Żarowie.
Faceci, głośniej! Pokażcie, że było słychać we Wrocławiu. Głośniej! Alibabki biją brawo particie.